Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu są asymptoty funkcji. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru oraz coś do pisania i to wystarczy i możemy rozpoczynać. Mamy w naszym zadaniu wyznaczyć wszystkie asymptoty funkcji y, która jest zadana tutaj wzorem na tablicy. Jak się za to zabrać? Jeżeli wyznaczacie asymptoty funkcji, to waszym pierwszym krokiem, a nawet zerowym, czyli tym podstawowym, jest wyznaczenie dziedziny funkcji, którą macie podaną. No więc tak, nasza funkcja to jest funkcja wymierna. Mamy tutaj ułamek, w którym jest x, w mianowniku którego jest x. No więc pytamy się od razu, dla jakiego x-a to się wyzeruje. Mianownik się wyzeruje. No i oczywiście dla x równego 2 dostaniemy w mianowniku 0, czyli tego x musimy z naszego mianownika wyrzucić, czyli dziedziną naszej funkcji jest zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem dwójki. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ, moi drodzy, jeżeli będziemy chcieli wyznaczyć w pierwszym kroku asymptotę pionową, to te punkty, które wyrzuciliśmy z dziedziny, to są właśnie nasi kandydaci na asymptotę pionową. Bo będziemy tu badać, czyli badamy teraz asymptotę pionową, będziemy badać granicę lewo- i prawostronną do punktu, który właśnie wyrzuciliśmy z dziedziny, czyli tylko do naszej dwójki, ponieważ jest tylko jeden punkt. No więc jak to wygląda? Czyli na początku zbadajmy sobie, co się dzieje, kiedy x dąży do dwójki ze strony lewej. I oczywiście nasza funkcja, czyli x kwadrat przez x minus 2 równa się. Zobaczcie, z lewej strony możemy to sobie narysować, czyli mamy dwójkę. Jeżeli ja zbliżam się do niej z lewej strony, to znaczy, że zbliżam się od punktów od niej mniejszych. I będziemy to robić tak. Zapiszemy sobie nawias kwadratowy. Na górze w liczniku możemy podstawić dwójkę. 2 do kwadratu to jest 4, więc tutaj nic nam nie stanie się złego. Tu natomiast będziemy wpisywać 0 i będziemy dopisywać w indeksie tylko plus lub minus, w zależności od tego, czy będzie to dodatnie czy ujemne. O co chodzi? Biorę sobie, powiedzmy, całkowitą liczbę z lewej strony dwójki. Jedynkę, najbliższą. I podstawiam. Mam 1 minus 2, czyli mam minus 1, więc jeżeli będę zbliżać się do dwójki z lewej strony, to wówczas mój mianownik będzie ujemny, więc wpisuję tutaj sobie 0 minus. Po co jest mi to potrzebne? Ponieważ ja teraz muszę sprawdzić, jaki znak ma moja nieskończoność. Ponieważ jak dzielę przez 0, to w wyniku dostaję nieskończoność i ponieważ tak, na górze mam plus, a na dole mam minus, więc to będzie minus nieskończoność. I teraz, moi drodzy, lecę dalej, czyli x dąży do dwójki z prawej strony. Moja funkcja się nie zmienia, czyli mam x kwadrat przez x minus 2, to się równa. I znowu dwójkę mogę do licznika wstawić, czyli dostanę 4, a tutaj będę wpisywać indeks plus lub minus do zera. Ponieważ teraz zbliżam się z prawej strony, Więc będę bierać liczby większe od 2, czyli na przykład 3. 3 minus 2 to jest 1, co jest liczbą dodatnią, czyli wpisuję sobie przy zerze plus. I teraz plus przez plus daje mi plus nieskończoność, czyli moi drodzy, mam dwie nieskończoności, więc wniosek jest taki, że x równe 2, że prosta x równe 2 to jest moja asymptota pionowa. Gdyby tu gdzieś wyszła liczba, to wówczas nie mogłabym tego stwierdzić. Natomiast wyszły mi dwie nieskończoności i dla mnie nie ma znaczenia, czy to jest plus, czy minus, czy dwa minusy, czy dwa plusy. Grunt, że to są dwie nieskończoności i wówczas mogę właśnie taki wniosek wysnuć. I teraz lecimy do kolejnej asymptoty. Zajmiemy się tutaj asymptotą ukośną. Asymptota ukośna to jest asymptota w postaci funkcji liniowej, można by powiedzieć, w postaci prostej, o wzorze, czyli y równa się ax plus b, skoro mowa o funkcji liniowej. Ja muszę wyznaczyć współczynnik a oraz współczynnik b. Na początku zabieram się za współczynnik a. I teraz tak, to jest granica przy x dążącym do plus nieskończoności. Muszę zbadać też dla minus nieskończoności. Z następującego elementu, to jest f od x przez x, czyli muszę moją funkcję podzielić przez x. Czyli będzie to u mnie wyglądało tak, że to będzie granica przy x dążącym do plus nieskończoności. Jeżeli ja dzielę przez x, to znaczy, że mianownik przemnażam przez x, czyli będzie tutaj x kwadrat w liczniku, a w mianowniku będzie x kwadrat minus 2x. I teraz jak sobie chcemy policzyć granicę z tego wyrażenia, to możemy zastosować metodę dzielenia przez najwyższą potęgę x, czyli okazuje się, że tu będzie 1, 1, a tu będzie minus 2 przez x, a minus 2 przez x, jak x dąży do nieskończoności, dąży do zera, czyli ostatecznie zostanie mi, że granica jest równa 1. No i moi drodzy, gdybyście zdecydowali się liczyć też to dla minus nieskończoności, okaże się, że wyjdzie Wam to samo, więc dopiszemy sobie tylko tutaj minus, czyli moje a jest równe 1. W momencie, kiedy a jest różne od zera, to jest dla mnie znak, że istnieje asymptota ukośna. I teraz muszę policzyć b. A moje b to jest też granica i x dąży do plus oraz minus nieskończoności z wyrażenia f od x minus a razy x. No i podstawiając to, co mamy w naszym zadaniu, to dostaniemy, czyli mamy limes przy x dążącym do plus nieskończoności. Nasze f od x to jest x kwadrat przez x minus 2 minus a, czyli 1 razy x, czyli x. No i to musimy sprowadzić do wspólnego mianownika, czyli to będzie limes przy x dążącym do plus nieskończoności. Mamy x kwadrat przez x minus 2 i tu wspólny mianownik, czyli x minus 2. Czyli x też muszę przez x minus 2 wymnożyć, czyli to będzie x kwadrat minus 2x.
No i teraz zapisuję to na jednej kresce ułamkowej. X dąży do plus nieskończoności, czyli to będzie x kwadrat minus x kwadrat, ten minus i minus, czyli plus 2x przez x minus 2. I teraz, moi drodzy, tak, redukcja wyrazów, czyli tutaj się zredukuje x kwadrat do zera. Jak chcę policzyć granicę tego wyrażenia, to podobna metoda. Dzielę przez najwyższą potęgę x, który został, czyli przez x, czyli tu będzie 2, 1 i tu będzie minus 2 przez x. 2 przez x dąży do zera, czyli ostatecznie zostaje nam tutaj granica równa 2. I tak samo będzie, jakbyście rozpisali to dla x dążącego do minus nieskończoności, więc też sobie tylko tu dopiszemy minus. No i jak będzie wyglądał wzór na naszą asymptotę ukośną, to będzie y równy ax, czyli 1 razy x, czyli x plus 2. Czyli to jest moja asymptota ukośna. No więc, moi drodzy, została nam jeszcze asymptota pozioma i jak to zwykle bywa, kiedy mamy asymptotę ukośną, to asymptoty poziomej nie ma. Ale sprawdzimy to chociażby dla jednego warunku, czyli zbadamy, co się dzieje z funkcją, kiedy x dąży do nieskończoności. Czyli asymptota pozioma, badamy jakby ten wzór funkcji wyjściowy przy x dążącym do plus i minus nieskończoności. No i jeżeli zbadam tylko dla plus nieskończoności, to zobaczcie, co się okazuje. Metoda podobna, dzielę przez najwyższą potęgę x. Jeżeli tak zrobię, to będzie tak. 1, tu będzie 1 przez x minus 2 przez x kwadrat. Jak będę miała to wyrażenie, to 1 przez x dąży do zera i 2 przez x kwadrat dąży do zera, więc dostanę 1 przez 0, czyli nieskończoność. Czyli asymptota pozioma nie istnieje, bo jeżeli wyjdzie Wam tutaj nieskończoność przy asymptocie poziomej, nie pionowej, to wówczas już od razu możecie wnioskować, że jej nie ma. No więc, moi drodzy, to jest koniec naszego zadania. Pamiętajcie, żeby dokładnie zapamiętać warunki, kiedy, przy której asymptocie jest dobrze, że wyjdzie nieskończoność, a kiedy jest dobrze, że wyjdzie jakaś liczba, żeby potem Wam się to wszystko nie pomieszało. Czyli tu wyznaczaliśmy pionową, ukośną i poziomą. Oczywiście zdarza się, że z kolei nie istnieje asymptota ukośna, bo jeżeli w tym momencie a równałoby się 0, to już możecie kończyć wyznaczanie asymptoty ukośnej i zabrać się od razu za wyznaczanie asymptoty poziomej. Moi drodzy, to jest koniec naszego zadania. Ja zachęcam Was do innych zadań poświęconych asymptotom, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.